Witamy serdecznie. Dzisiaj ładny, słoneczny dzień. Trochę wczoraj popadało, ale dzisiaj naprawdę super. Jesteśmy w Szczuczynie na rynku, także wszystkich pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do naszych oglądania filmików. No niedużo jest dzisiaj hodowców z gołębiami, ale zawsze coś pokażemy.
A zapraszamy. O. Gąski ładne. Para parzysta?
Tak jest.
I w jakiej ona cenie?
150.
150 gąski. A winerki w parze?
Winerki też para. 5 dyszek na parę.
Te winerki w parze. Jedna samczyk koroniaty, samica nie, nie?
Tak.
50 zł. Para. Dobra cena. Co mamy? Bocian. Pocztowe. Motylek czerwony.
Niedzielę pocztowy damy 14. Nasz okręg kaliski. Kurwa, to gdzieś daleko.
No i tutaj meweczki mamy, piękne, ładne. Para parzysta?
Para parzysta.
Tak.
Para parzysta.
I w jakiej ona cenie?
300 zł cena.
300 zł. Żółte mewki. Para parzysta.
Zobacz, jak ujebana, nie? Tak wczoraj, kurwa, ale ona...
A kaczuny te rostowskie w jakiej cenie?
150 za
To też para?
Para parzysta.
150 zł. Samczyk czerwony, tak?
Tak.
A samiczka czarna. Kaczuny rostowskie 150 zł.
I tak weź. Ja 21, ale ja teraz
Za parę.
Wydymki para. I tutaj murzyny też w parze. Tutaj mamy wydyma czerwonego. Biały ten transel. I Budapeszt. Nie ma właściciela. Tutaj motylki pocztowe. Ten wydym. Czerwony widzę samczyk. I tutaj mamy bociany para. Jarząbate. Bocianki. No tutaj meweczka. I brodawczak samica. Meweczka. I brodawczak. Ta mewka w jakiej cenie?
4 dychy.
4 dychy, 40 zł. A brodawczak? 80.
Bociany 60.
I bociany 60 zł para.
Handlowałem, nie? Kurwa, no takie. Patrzę się to nie młotem nie. To nie pracowałem gdzieś tam handlu, nie? Ale kurwa na takie ładne, tak żałuję, kurwa. Że siłowo, no.
A te pocztowe w jakiej cenie masz?
5 dych.
50 zł.
Za tego winerka?
Co?
Za tego winerka ile chcę?
Za niego? 3 dychy ceny, 2 dychy ceny.
Trzy dychy.
To mądre, żeby sami za.
Tutaj mamy pocztowe.
Tam, gołębie, kurwa, króliki.
To tam moje są.
To jest twoje? Przejdę się potem i bo się pohandlowałem, nie wiem jak on tam ma. Na pocztowe.
Mam ładne. Możemy pohandlować jak chcesz.
No to
Na coś. To co mi dasz?
mi obaj wiesz, gdzie no widzisz, że to idzie do
Tu dryjer.
I tak za te premiery?
A,
Wiesz.
Czyk.
No, to jego, ona została
Pocztowe w jakiej cenie?
biała, nie?
10 zł, no.
Po 10 zł pocztowe.
Ten tarczowy 20.
A dryjer?
40.
40 zł.
Para to.
A tu para jest, tak? A no, to w parze oni są. To dryery. Tutaj 40 zł para.
To jest za drobne takie po prostu.
Nie, 15 chcesz to, bo to jest mądry gołąb.
Sam jest na pewno.
I tu jasny.
Samica, żebym miał.
Zakonnik. Tutaj mamy pocztowe.
Nie, ale zaraz kupię. Bo ja mam czarną samicę, ten samiec. Ten kurwa trochę łapkę ma kurwa jedną. Ma piękną samicę kurwa. Co? Nie, ale łapkę trochę ma kurwa, ale...
Tu jasne. Tutaj od 10 zł do 30 zł w tej klatce. Tak samo i tutaj. Tutaj para mewek. 40 zł.
Wziąłem, patrzę właściciela, wziąłem. Nie, ja to wziąłem.
Tutaj meweczka czerwona. 30 zł. I co wybraliśmy?
A nie tam te mewki ładne były. Nie, tam dalej.
No to bierze pani.
Tak?
300 zł. Nie, taka cena dostępna, nie?
No. No zaraz może kupię.
No, pomyślimy, nie?
No. Także idziemy teraz troszeczkę dalej, nie?
Tak.
Ale tutaj też ładne było.
I tutaj mówię, są od 20 do 30 zł gołębie.
O, tutaj pan jeszcze przyniósł jakiś.
O.
Meweczka.
Ale wujek to jak się wyszykował, się opalił na murzyna.
I to już moja stara.
A, smulinosek się zrobił z niego.
Pamiętaj o tym. No. A tobie dwa byłeś? Teraz?
Dlaczego?
Nowinek ty byłeś tam?
Tam ile? Tam 5 klatek jest.
Tak?
5 klatek tego chuja.
Kurwa, w Szczuczynie byli.
Tyle co w Szczuczynie.
Ty 2 tygodnie to chłopiec cały rzędzie już babki tam zostawiłem.
Tak?
A teraz ja ci powiem, te komunie były bliżej z Jedwabnem, to wszystko tak wiesz.
No, to teraz ma tabliczkę.
Ale też byłem.
Ta sroka czerwona w jakiej cenie?
4 dyszki.
40 zł.
Rynek co to?
Samiec. Potrzebny ci? 2 dyszki.
Samica. No.
No to ten pan to lubi tak to.
No cześć.
No to niech pan kupi coś tego.
A zaraz będzie parę bocianów.
Od ciebie weźmie.
Murzyny, dawaj murzyny, będzie murzyny masz.
A może będą w domu.
Także tutaj w Szczuczynie nie ma aż takiego dużego wyboru, ale zawsze coś tam można dobrać.
Murzyny w Afryce!
Pocztowe też od 10 do 20 zł. Można sobie wybierać.
Dzisiaj coś mało jest.
No.
Tak, to inne.
Teraz jeszcze idziemy do króliczków, do kur. Zobaczymy. O, to tędy. To bym zabłądził. To tutaj mamy ładne lentacze.
Ale ja mam ich 2000, to się martwi, ja ich przywiozę. I będą takie same, u pani będą rosły i u mnie rosły.
A te lentacze w jakiej cenie ma?
Sztukę.
Para parzysta?
Para parzysta.
100 zł.
No panie kochany, to ona by do jajka wlazła?
A ten bocian?
To on piękny bocian, kto się zna, to wie. Ja kosmem już ścięłem.
No ale coś on tam z nogą ma, nie?
Nie, nie wiem czemu on tak ten. Nie, lata normalnie, wie.
No. No to dolnośląski bocian, nie? Nie, no ja wiem, no.
Przyjechałem, wystawiłem na
No tak to ładne jest, no.
A pawiki te białe?
To para.
I w jakiej one cenie?
Stówkę.
100 zł.
Wykasowaliście?
Tak.
Na pewno?
Nie, na pewno.
No to było oglądać.
A ja nie mam czasu, ty myślisz, ja chcę pospać trochę, a nie...
Tak. No, a te sebrytki?
250 para.
250 para.
Obucik.
To są kurki i ten kogucik.
Tak. I to niemieckie, na obrączy oryginalne. Ale do negocjacji.
A tutaj mamy ten, kaczuszki.
Kaczogęsi.
Kaczogęsi?
No.
A to nie takie
Tak zwany mular francuski.
takie duże rosną.
Do 5,5 kilo.
I w jakiej cenie oni?
Te po 20 zł, a tamte po 25.
Te po 20 zł. A te są po 25.
Te 25, tak?
Tak.
To Maximusy te.
A te?
To kaczogęsi.
A to kaczogęsi, tak?
A zwykłą kaczkę?
Maximus. Proszę panią, zwykła kaczka to tak, albo... Ale z białych, z mięsnych pani chce?
Nie, średnich, mieszanych. To nie ma być kurwa ten tłuściok, tylko to ma być lekko latająca, żrąca wszystko.
Lekko latająca. To znaczy ona nic nie mówi, syczy.
A to są
To bery, bery, tak
perliczki? A te perliczki, tak?
Perliczki. To drogi. A jak wszystkie weźmie, to za jednego.
Tutaj mamy gołębie, turkoty, ryś niebieski. I tutaj pawiki mamy na czerwonych ogonach, ale takie były mieszane z białymi, to takie wyszły. Tutaj mamy króliki,
Ludzie biorą i ja 9-tygodniowe
barany francuskie. I tutaj też barany francuskie, króliczki.
Na drugi rok będziecie mieli. Jedziecie, czy od razu będą
Ładne, nie?
Bardzo ładne.
Nic, każdy może co dojedzie, może coś, ale nie ma nic. A nie ma ludzkich nic.
Dzisiaj królików troszeczkę jest na rynku w Szczuczynie.
Może w kurikach nie malutkie, kurczaki i te, i indyki.
Także
Proszę przyjechać. No ja wiem gdzie, proszę przyjechać, no. To jest sam.
zaraz się zapytamy tutaj pana o ceny króliczków.
Ten długi co na rynku zawsze za nim to kolega mój to.
Na razie zajęty, rozmawia, nie ma czasu.
No, przysklaki, no.
Tutaj ładne są te
No dziś można jechać, no.
barany.
Dobra, później się dzwonię. Wolne masz się w pracy.
Ładne, spokojne takie króliczki, te barany są.
A no to ja później przyjadę, to się zadzwonię, dzwonię mi. Dobra, ja tu sobie będę w domu, to
I w jakiej cenie pan ma te barany?
40 zł.
Po 40 zł, także można wybierać. Ładne kolory są.
To jest Madagaskar. Rukaty.
I ten w jakiej cenie jest?
Ten 70.
70 zł.
Ten kurwa i tamten 70.
Po 70, a z tych tutaj w klatce po ile są?
Tam są po 40, po 30, po 20.
No.
Zależy które.
No. Także duży wybór i
Mieszańce.
no tutaj mieszanca i tutaj mniejsze. Po 20, 30 zł, także można wybierać i przebierać.
Jedny kury tylko idą, jedny. Kury tam są. Cały dzień ile lat jeździ. Poszło.
260 to ma za 10 sztuk.
I te sebrytki ładne.
I tu doliczę 20 zł na
Kogucik piękny, pilnuje kurki.
biała gęś kałutka.
No to jest mała rasa, ale ładna.
No.
Słuchać, dać telefon kobieto, jak ja mówię, że biała kałutka się wykluwa, będzie ciemna, rzuci piórka, będą białe.
Idź tam.
No to na dzisiaj tyle. Jak mówiliśmy, i są jeszcze i kurki, i ten, także można sobie przyjechać i pooglądać. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.